A teraz właź, kurwa, do tego samochodu. Co to znaczy do cholery?
I had the kids
Zabrałem na weekend dzieciaki.
exceedingly unprofessional, don't you say?
Chcesz powiedzieć, że to było absolutnie dyletanckie? O co chodzi?
I tell you, chap, your ass is in jam
Chodzi o to, stary, że siadłeś dupą w krwawy dżem.
Who are you people?
Odpieprzcie się, kim jesteście? Nieźle, bracie.
I'm
Ja jestem Teddy Roosevelt, a to mój partner, Edgar Allan Poe.
and this is my partner, Edgar Allan Poe.
Teddy Ed.
Bad.
Zrobiłeś kiepskie zdjęcie, dziobo.
What? What do you want?
Czego chcecie? No dobra, przechodźmy do interesu.
Hey, getting right down to no fucking around.
Żadnego pieprzenia w kółko.
Hey,
Tak lubię. Ed, daj mi sprzęt.
a little birdie told Dino told us we would like to have a word with the lovely wife Laura.
Pewna sikorka powiedziała Dino, że jesteś w mieście. On powiedział nam, a my chcielibyśmy zamienić słów.